Siemanko. Niestety przerwałem odcinek, dlatego że lagowało mi, wiecie.
No kurde.
Yy, zrobiliśmy tak, że możemy pominąć trzy, dowolne trzy poziomy w easy, normal i hard.
No.
Ja pominąłem sobie tą trzynastkę, co nie mogłem przejść, ale już byłem w drugim checkpoincie. To se pominąłem i czternastkę pominąłem. Teraz jestem w piętnastce.
Też jestem. Ja jestem teraz w szesnastce. Bo czternastce i piętnastce.
Wygrałeś, wygrałeś piętnastkę?
No.
Ona jest prosta, tylko że jak laguje jest.
Bardzo prosta. A szesnastka jest już trochę trudniejsza. Takie trochę? Korneli, męczysz się z tym godzinę.
<laughs> Muszę se... Dobra, już mam drugi checkpoint osiągnięty. Za pierwszym razem.
Jest!
Aj, za drugim. Za drugim będzie, nie ma chleba.
Jest kolejny checkpoint. No nie.
Jest za drugim razem. Będzie za drugim, nie ma chleba. Dobra. Eee, piętnastka, tak? Nie, szesnastka. Szesnastka! No, wystarczy, że albo szesnastkę, albo siedemnastkę przejdę i już mamy easy za sobą.
No.
A ile ty pominąłeś?
Ja dwa.
Ja też dwa.
Więcej nie było potrzeby.
To ja sobie włączę. Tam jest... Ty tam daleko już jesteś?
No.
O, to tutaj, to spoko.
A tu jest dosyć trudno, wiesz?
Nie jest aż tak trudno, tylko ja nie wiedziałam, jak tam skoczyć. Tam jest gdzieś checkpoint? Jest, no to ja muszę tam iść. Nie! Prawda.
No nie. Znaczy ja nie spadłem. Czemu mówię no nie? Aha, bo się zbliżam do... No co? No co?
Takie, no co?
Ja nienawidzę tamtego momentu. Tutaj jest taki głupi moment. No ej, no nie! Ty, ta mapa cheatuje. <laughs> Ale bez przeklinania. Nie ma prze... No, no jak to?
No ja...
To wszystko przez ciebie, Poldek.
Czemu?
Żartuję.
Dzięki.
Patrz, jest. Jest.
Ja muszę sobie zmniejszyć nagrywanie F P S-ów, ty, bo jak ja mam sześćdziesiąt, na trzydzieści mi wystarczy. Dlatego ja mi się tak dużo gigabajtów i wtedy... Aleluja. Ale przecież ja mam na dwadzieścia dziewięć, to nie wiem, dobra, już nic nie rozumiem.
No
Wnerwia, nie powiem. Czekaj, ja zobaczę sobie siedemnastkę. Znaczy tam ostatnią siedemnastkę. O cholera. Tylko nie schodki.
Ale nie jest aż takie mega trudne.
A ty tutaj przechodzisz?
Nie, ja se przechodzę siedemnastkę.
Ale przecież to... To ty to pominąłeś?
Nie, ale chcę zobaczyć, że siedemnastka jest naprawdę mocno trudna.
To ja pominę. No, no nie!
Ja jeszcze nie, ja jeszcze nie pominąłem.
Nienawidzę parkura!
<laughs>
No! A! No, jak to możliwe, ty głupi komputerzy!
No nie.
Dobra, mam nadzieję, że wam się filmik spodobał. To by było na tyle. Subskrybujcie, komentujcie, łapkujcie! I trzymajcie się, cześć!
Ja jeszcze spróbuję nagrywanie w ten, aż do momentu, gdzie przejdę chociaż coś.
Dobra, ja wrzucę coś.
To idź wrzuć. Ale ja w sobie chyba...
Idę wrzucić.
Nie, ja coś czuję, że przejdę dzisiaj to. Szesnastkę muszę przejść.
<clears throat> Ile Rezi musiał wrzucić li- wrzucać live streama.
Trochę no musiał. Ale z jednej strony oni mają też super komputery.
No.
Ale nie, szesnastkę przejdę, nie ma chleba. Tylko, tylko że to jest najgorsze właśnie, tamte właśnie momenciki. Pierdziki małe.
Wejdę w moje subskrypcje. A nie, bo to... Ja! Czemu ty tak walisz w klawiaturę?
Leciutko. No wiem, że to słychać, no ale... W nerwy.
Leciutko.
<laughs> Taki miks.
Uwaga, Poldek wciska Enter.
Cały świat wybucha.
Rozwaliło uszy widzom.
Jest! Czekaj, czekaj! Będzie checkpoint. Jest checkpoint.
Co?
Co się stało?
Ej, ten do konwertowania nie działa.
A!
Takie śmieszne.
No, przepraszam, nie chciałem, nie chciałem cię urazić, prawda. No ja nie wiem dlaczego.
Nic kurde nie działa.
No, ci nie działa ten, mi nie działa głos. To znaczy działa, ale się trochę spóźnia.
Wolę, żeby mi głos nie działał.
Jest. Easy przyszedłem!
No super.
Dobra, ludziska. Ja kończę odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Siemanko i cześć.